Wróg. A czy można rzucić ten granat? O kurde. No nie działa ten granat. <laughs> Nie umiem. Nie umiem strzelać. Mam snajperkę. <laughs> Nie da się ze snajperki. E, ucieczka. Ciach. <laughs> Nie, dobra. To było głupie. <laughs> No myślałem, że ja na dach polecę.
Not losing someone shit who do no fucking effort in killing.
Kurde, ale ja nie umiem grać w tę grę.
Yeah, leave the tell and do your fucking job.
Coś mnie chyba wyzywa przez mikrofon.
Stealing people's loot die.
Dobra, cicho, cicho.
Dickhead.
<laughs> Tam mnie wyzywają. Witam, gramy w Apex Legends. Obiecałem nagrać odcinek z nowej legendy, z Ashki i właśnie dzisiaj to zrobimy. Mam tu siedem pakietów do otwarcia i w ogóle na początku tego sezonu, gdzie jest ta nowa mapa, bardzo mało grałem, dosłownie ze dwie gierki. Właśnie tu jest nowa postać, więc ją sobie kupimy, ale zanim ją kupię, zauważyłem, że w sklepie tutaj jest ten kolorowy, alternatywny skin do Gibraltara. Ja mam właśnie tego, tego, tego skinka, właśnie tego żołnierza Gipcia, a to jest taki czerwony. Czy ja wiem, ten czerwony to z daleka będzie widać, nie ma żadnej mapy, ani nie wiem, jakichś budynków czerwonych, żeby mógł się chować. Nie wiem, no kupię go, <laughs> bo ja wszystko sobie kupuję, ale bardzo mi się nie podoba ten, ten, ten skinek. Oj, chyba głośników nie wyłączyłem. Dobra, legendy, no tak, mówiłem, że mam tam do Gibraltara ten skinek, ale ja wolę ten maskujący. No i Ashka, nowa postać. Wszystko mi się w niej nie podoba, kompletnie to jest skonstruowana postać totalnie nie dla mnie. E, Pasywka to jest jakaś, że nie wiem, że widzimy wrogów, gdzie są i możemy sobie ich ganiać, i ganiać i rozwalać, ale mój styl grania polega na takim graniu jak Rampart, że rozbudowujemy sobie bazę, stawiam sobie ścianki, wieżyczki, chowam się w jakimś miejscu i dopiero wróg do mnie dochodzi. To jest mój styl grania, a tutaj jest Ashka, żeby samemu ganiać wrogów, więc to mi się nie podoba. Q ma taki rzut no, Arcstarem, czyli też granat, którego ja nigdy praktycznie nie używam przez całe granie w Apexa. Ja wiem, że on jest bardzo dobry, że się rzuci we wroga, to może się przykleić, ale w trakcie walki już jest takie, zamiesz- takie zamieszanie, że ja się zawsze boję używać, znaczy boję, w sensie wiem, że wiem, że na pewno nie trafię. <laughs> No i ult to jest taki skok przez wymiary, dokładnie to samo co we Wraith, tylko, tylko że trochę inne i trochę chyba nawet lepsze, ale mniej supportujące niż we Wraith, a Wraith to jest postać, której najbardziej nie cierpię tutaj ze wszystkich postaci w Apexie i najbardziej nie, nie lubię i nie umiem grać tą postacią, czyli ma wszystkie <laughs> możliwe rzeczy, które, które ja nie lubię, ale no obiecałem, że nagramy z tej Ashki, więc sobie Eee, zagrajmy. Czy mi w ogóle starczy tych żetonów apexowych? Ojejku, ja bym miał lipę, jakby mi nie starczyło. Ile ja mam w ogóle tych żetonów? Eee, chyba nieskończoność. No dobra, no to mam nową postać e, Ash. E, jakie ty masz w ogóle te złote skiny? Mm, ten jest fajny, taki trochę zielony, maskujący, akurat bardzo by pasował do tej nowej mapy. E, a ten jest jeszcze bardziej maskujący. Tak, to ten jest chyba najlepszy. E, no i ten taki zwyczajny. Dobra, e, dziś będziemy grać Ashką na rankedach, jak widać, <laughs> brązik jest. Ja zawsze platynki wbijałem, ale ostatnio przestałem grać w Apexa. No i siedem pakietów, zobaczmy. Może mi w końcu wypadnie ten Heirloom, to sobie do Rampart zrobimy. O i teraz ja w ogóle dźwięków nie słyszę. Mm.
Chwilę, muszę sobie dźwięki ogarnąć. Tak, profesjonalny youtuber, który dopiero na odcinku sobie dźwięki ustawia. Dobra, Miraż?
Raz się wygrywa, raz się wygrywa.
Aha, no fajne. Eee, nawet sobie ustawię, nie jest tak źle, to było głupie, pamiętam. Eee, co to jest? A, ten kar. Mm, ta nowa brońka, której <laughs> nigdy jeszcze nie przetestowałem. E, tam, że są takie wymienne. Mm, on ma coś takiego, że się ładuje chyba light ammo i heavy i się chyba prze-, można się e, przełączyć między tym. No, sprawdzimy tego kara. Mm, prawdopodobnie, o, coś fioletowego, oby do Aszki. No oczywiście tak, do Aszki mi wypadnie. Do Revenanta ja mam sporo takiego diaboła, mam fajnego złotego. E, I takie żółte dziadostwo dalej. Mm, nawet chyba do tej latającej nie mam do tej Valkyrii nic. Mm, żadnego skina, jakiegoś takiego, co mi wypadł z jakiś darmoszek. E, to jest jakaś pogadanka.
Myślicie, że wyjdziecie z tego żywi?
Chyba to słyszałem parę razy. Nie. Najgo-, najgorszy skinek Seer. Do Seera to nie mam kompletnie nic. E, dalej. O właśnie, Seer w ogóle wyszedł. <laughs> W ogóle zapomniałem o tej postaci, bo w momencie jak ten Seer wyszedł, to jakoś mi się zaczęło odechciewać grać w tego Apexa. Czy to jest do... Tak, to jest do Pathfindera. Ja chyba miałem takie nieruchome właśnie. To sobie weźmiemy. Kryształki Gipsio.
Mówiłem to i w to wierzę. Dziś odniosę zwycięstwo.
Bez sensu. Dalej. W ogóle do Gibraltara to mam chyba ze dwa razy tyle. O! Dobra, złote oby do tej nowej postaci. Co? Dobra, <laughs> chyba kończę nagranie. Kurde, złoty Mozambik. <laughs> Ale ładny. No czerwony, ja lubię jak jest jakiś shotgun, to żeby miał jakieś takie elementy czerwone, znaczy taki brązowy bardziej. <laughs> Tak myślałem, że kiedyś to nastąpi, że mi wyleci złoty Mozambik. Dobra, dużo tych metali rzemieślniczych i pogadanka.
Mówią, że śmierć dosięgnie każdego. <laughs> Cóż, może próbować.
Wiele razy to słyszałem. Dalej, jeszcze czego jeszcze brakuje? Brakuje do kompletu jeszcze złotego, nie wiem, skauta, najgorsze broń albo P dwadzieścia dwadzieścia. Tutaj.
Przygotuj się na fajerwerki.
Ale mi wypada dużo takich, no, no, niebieskich pogadanek. E, to jest coś do Octane'a. Zapis karabinem snajperskim. Octane'em to się w ogóle na snajperki nie gra. Octane'em to się gra na jakieś takie małe brońki, żeby wbiegać we wroga właśnie tym karem albo coś tam. I ten jeszcze dostał... Mm, ja chyba miałem taki nieruchomy skin, ale on był taki maskujący, taki właśnie leś, leśny kamuflaż. A ten robot... Nie, no w sumie chyba nie będzie aż tak bardzo widoczny. Dobra, weźmiemy, tak fajnie technologicznie wygląda tutaj, Wraith.
Gdybyśmy stali po tej samej stronie, wszystko byłoby inaczej.
O nie, na pewno nie chcę być nigdy z tą Wraith po jednej stronie. Dobra, no to e, nie wiem, zapraszam do tego klubu. Mm, SUPPCIO YouTube Team. O, ktoś tam chce dołączyć, więc akceptujemy wszystkim po kolei. Czasami się zwalniają miejsca, nie wiem, czy komuś konto usuwają, albo ktoś po prostu ucieka, więc tutaj czasami no, no, jest dostępne, więc możecie próbować dołączyć do mojego klubu.
No i lecimy do gry. Dobra, o co chodzi w tej mapce? Pamiętam, że... Nie wiem, czy to mówiłem, chyba to już mogłem o tym wspomnieć, że wylądowałem raz na jakichś wiatrakach.
O, tutaj ludziska.
Tu jest jakiś młyn.
Planowanie lądowania to jedna z moich specjalności.
Eee, jeżeli lecimy tak, no to jest gdzieś tam chyba ten młyn. Tak, takie dziwne, takie obracały się... E, no, no, jakieś takie śmigła, wiatraki. Dobra, niech mnie tam poprowadzą, ja tu w ogóle nie ogarniam tej mapy. Oczywiście na start chyba z kimś będziemy walczyć. Może będę miał przy okazję przetestować e, złoty Mozambik.
Kogoś tam widzę.
A nie, ja chyba ustawiłem, tak, ustawiłem chyba. E, gdzie to są skrzynki? <laughs> Nic tu nie widzę. Jak to się wchodzi do tego domku? A tutaj, o, widzę jakieś te... Zauważyłem te kapsuły do zbierania. Więc lądujemy. Nie wiem, czy jeżeli będę strzelał, to czy ta, ta moja gwiazdka, to moje Q może wystrzeliwać, tak jak u Revenanta jest, tak że kiedy strzelamy puch, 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 to w tym samym momencie możemy machnąć ręką. Tu pewnie już gdzieś wrogowie są.
Jestem pod ostrzałem!
Tak, to są wrogowie. P dwadzieścia dwadzieścia.
Strategia.
Nie przestawiło mi się. Po co ja próbuję walczyć na samym początku gry, jak ja jestem nobem, nie umiem w to grać. A zamykam. A ucieczka. Tu jest jakieś przejście. Jak tu się biega? <laughs> Zaraz zamykam. <laughs> I się podleczę. <laughs> To było żałosne.
Naprawiam uszkodzenia.
Nie umiem z tych, z tych nowych...
Pierwsza krew. Zaczynajmy.
Na tych nowych mapkach grać. O kurde, tam ktoś idzie. Przed... Pomożemy. Tutaj rzucę to, to. To nie będą mogli przejść. Podniosłem tam coś tam. Za mną. Nie. Gdzieś kogoś słyszałem. Dobra, ja trzymam klamkę i się leczę. Wy tam walczcie. Tu gdzieś rampart chyba po prawo była. To mi nie otwiera drzwi za plecami. Gdzie jest wróg?
Jestem pod ostrzałem.
<laughs> Nie! Oż ty, dziadu. <laughs> Na pięści? Nie, ja mam broń. Dobra, ledwo co, ale mi się ręka w ogóle nie rusza. Dobra. Wywaliłeś się. Daj to, daj to. Daj to. Ja to jeszcze uratuję wszystkich. O, albo nie. Nie mam <laughs> light ammo, nic! A, nie mam light ammo! Do widzenia! Nie gońcie mnie! Nie mam light ammo. Gdzie są drzwi? <laughs> A, tutaj! Nie! Tu nic nie ma! Jak się chodzi w tej miejscówce? O co tu w ogóle chodzi? Gonicie mnie? Tam są jakieś drzwi. <laughs> Ja potrzebuję amunicji. Lightów. No coś tam bym zrobił. Dobra, no moi wszyscy żyją. Myślałem, że jestem ostatni. Eee, tu nic nie ma.
Leczę. Kończyła mi się lekka amunicja.
Nie wiem, ja się tak przestraszyłem tych wrogów, że nawet nie, nie używałem tego. Znaczy no nie sprawdziłem, czy przeciwnik któryś miał w kieszeni coś. A zaraz, jak działa ten ult? Jeżeli go nacisnę, nacisnę, to tam się steleportuje gdzieś? Bo widziałem, o, jakoś coś takiego, że robili.
Szerzej.
Okej, fajnie, trochę jak Pathfinder, ale ja nie mam żadnej amunicji. O, właśnie tego zabiłem.
Została minuta.
Czy ty coś miałeś? Nie miałeś nic.
Przed nami długa.
Mm, to sobie wezmę to, to. Okej, trochę mam tych... Tych kuleczek mam do tej brońki. A nie, to, to tego ja zabiłem. E, coś za mną jest. Dobra. A ty, dziadu. E, rzucam tutaj, uciekam. A, szybko. Nie! E. Nie, <laughs> mnie tu nie powinno być. No ja się jednocześnie się uczę mapy, a jednocześnie muszę walczyć z jakimiś koksami, co codziennie w to grają. Dobra, no już chyba zginęliśmy, chyba że ich rozwalą. Tylko to jest dwóch wrogów. O dobra, jeden się wyglebił. Ostatni. Dawaj, on ma tego, on ma tego powolnego. Pięknie. A gdzieś tu jeszcze jeden chyba został. Tutaj idzie ktoś. Z tej strony? Nie. Po dachu chyba idzie i tutaj wejdzie do nich. Ja tutaj będę jako, jako obrona.
Wstawaj na nogi, kochanie. To jeszcze nie twój czas.
Asekuruję was, panowie. Dobra, pięknie. Idzie, idzie, o kurde. To jest wrejtka, ona chyba puściła im portal do tyłu, tak, i oni chyba się będą ewakuować. Tak, wszedł w portal i ucieknie. Tego trzeba dobić chłopa, bo za chwilę tam wejdzie w portal. Stop, zablokuję cię. Nie, nie pójdziesz, nie do portalu, nie, nie wpuszczę cię. <laughs> Nie, ja też wlazłem. O kurde. Eee, dobra, <laughs> mnie tu nie powinno być. Ja tutaj zostaję. Nasz jeden sojusznik się wywalił.
Nie zostawiać sztandaru!
Chociaż mnie byś pomógł.
Potrzebuję pomocy.
No już tamtego to ciężko będzie uratować. Eee, to chyba wykituję. Ciekawa rozgrywka, jednego rozwaliłem, ale no niestety. Udusiłem się. Idzie tutaj wróg za mną. Podniesie ze mnie itemy. Ja tam i tak nie, mam, nie miałem żadnej broni, ale miałem zbroję dwójkę i on się uleczy na tej zbroi. A i miałem dużo tych, tych mm, butli na leczenie zbroi. Dobra. E, gramy next, zobaczymy ile punktów dostanę. Jednego ubiłem, tak, no mało obrażeń, zobaczymy. No, a tam na brązach to nawet za takie gierki się dostaje. Tu wylądować, co tam jest? Jakaś wielka brama do skały. <laughs> Takie w ogóle żadnych nazw tych miejscówek nie znam. A tu jest jakaś tama? Nie, to w ogóle jest jakaś forteca w górze. Tak coś czytałem, że to są takie dwa poziomy, że jest tam niżej, to jest tak jakby wyżej. Mm. No dobra, zobaczymy. No kurde, wszystko co ja tutaj odkrywam to... Nie. <laughs> No dobra. O, tam widzę jakieś te puszki, to zbierajmy z tych kapsuł.
O, złoty Mozambik, jak wygląda. Proszę bardzo. Warty bycia goldem? Dobra, niech będzie. Taki sobie. Się mocno tłuką w tej bramie, do której mieliśmy wlecieć. Ale tutaj też mamy jakiegoś wroga. Tam widziałem snajperkę i nie, nie podniosłem przecież. A mogłem podnieść. A to, to coś, to co to jest? Jakiś gaz z tego wylatuje. Czy on nie jest czasem trujący? E, gdzie są wrogowie? Tu jest jakaś kolejka górska. I mnie tu nie powinno być chyba. Bo za chwilę zginę. O kurde, dostał shotguna z bliska. Rzucę ci granacik. No i gdzie ty jesteś? Tam jest teraz wróg. Jedzie do nas, na lince, widziałem. Nie. Eee, to ja ciebie podniosę.
Pomogę ci.
Jesteś jeszcze niżej. Eee, to zamiast shotguna weźmiemy nawet to, to. Hop, siup. Tutaj.
Skup się. Nie pozwól, żeby znowu cię pokonali.
Nie wiem, czy ten volt będzie odpowiedni w moich rękach. Jak to żeś się wywalił tutaj? Mm, czemu ja... Aha, <laughs> chciałem powiedzieć, czemu mam taką grafikę jakąś dziwną, paskudną. Ciężka amunicja mi się przyda. No mogłem snajperkę wziąć. W sumie teraz są takie wielkie tej przestrzenie na tej mapie, że się opłaca grać snajperkami. O, jeszcze był złoty. Dobra, to ja już gdzieś tutaj sobie skręcam powoli snajperę.
By tutaj.
A jak to dalekie jest? Ja mógł, mógłbym tam dolecieć do nich? Nie, chyba. A, dotąd tylko.
Użyjmy tego działa grawitacyjnego.
Hmm, działo grawitacyjne. Jestem odwrócony w którą stronę? Ja jestem żółty. Tutaj gdzieś dolecimy. Okej. Przetestujmy, jak to działa. Aha, po prostu sobie biegnę w to, to i lecimy. A ciekawe, czy mogę to drugi raz podskoczyć jak na Octane. Nie, nie mogę. Na trampolince Octane'a. Tu już mogą być powoli wrogowie. A ja bym się tak steleportował tam prosto w drzwi.
Przedzieram się przez rzeczywistość.
Chlast. Dobra.
Przeciwnik na tamtej pozycji.
O, o. Ten sojusznik jest daleko od nas, odsunięty. E, co to jest? Podwójny pocisk. Nie wiem, kom. Coś tam do nas pisze. E, worst player. E, worst player Evi. E, ta, w sensie ta Ewa, ta, ten shotgun. Gdzie ty jesteś, kolego? Ty już gdzieś pobiegłeś w inną stronę? Gdzie? <laughs> Jakiego cela mam fajnego. Teraz rzucimy wam gdzieś tam gwiazdkę. Ale ona nie opada. Myślałem, że ona się zegnie. Jedzie do nas. Dostał jedną banię.
Jestem pod ostrzałem.
O kurde, tam jest snajper. Jakiś potężny.
Wypuszczam gwiazdę energetyczną.
E, no to ja się ewakuuję. Do widzenia.
Rozdarcie bazowe.
<laughs> Chyba to się przyda, bo ten portal... Mój sojusznik może tym portalem też przelecieć.
Ładuję osłony.
E, jestem chyba cały czas na, na widoku snajpera.
Ten nasz Bloodhound tam idzie dołem i strzela do nich. Jest bardzo blisko.
Leczę się.
Mm, zaraz przełączę sobie Hemlocka na pojedynczy strzał. Będzie łatwiej robić cokolwiek. <laughs> O, tam gdzieś siedzicie. On to ma opa. Coś tam trafia. O kurde!
Pod ostrzałem.
<laughs> To był pan snajper!
Otwieram ogień. Przeładowuję.
<laughs> Ja się tak bawię <laughs> po strzeliwanie go.
Ładuję osłony.
No właśnie dlatego się powinno grać na snajperki na tej mapie. Bo to są dalekie odległości. O kurde, nie mam tego.
Szukam osłon.
Osłony nie mam. E, mam przeładowane to to? No właśnie, nie miałem. E, o, lepsze jeszcze. O, mi by się przydało to ogniwo osłony.
Potrzebuję tego.
Mm, tylko, że się tak wyrzucił to, to, że ja będę musiał wbiec we wrogu, żeby to podnieść. Dobra. Cyk, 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 cyk.
Hmm. Dostatecznie.
Hmm. Wy już w tym domku jesteście? Gdzie wy jesteście? Tam gdzieś na dole chyba siedzą cały czas. Czemu oni domku, w domek nie wejdą, tylko tak...
Szukam osłon.
O kurde. Gdzie ty jesteś? Za kamieniem czy za tą skałką? E, coś tu biegło. Rozbiłem mu. O, dobra, już dostaję haps. Gdzie ty jesteś?
Przeładowuję.
E, gdzieś tam rzucam. Aha, bo wy przebiegliście w tą stronę. Nie no, ciebie tu już nie, nie zostawimy. Czy ty się wywaliłeś? O, dobra. Ja tu nic nie widzę w tych trawach. Ojejku, musisz go dobijać tak głupawo. Dobra, dobra, szybko. E, ciach, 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 biorę sobie to, to, e, wszystko. Czy to jest ten pan snajper? Tak. Wróg. A czy można rzucić ten granat? O kurde. No nie działa ten granat.
Przeładowuję.
<laughs> Nie umiem. Nie umiem strzelać. Mam snajperkę. <laughs> Nie da się ze snajperki. E, ucieczka. <laughs> Ciach. <laughs> Nie, dobra. To było głupie. <laughs> No myślałem, że ja na dach polecę.
You're losing someone shit who do no fucking effort in killing.
Kurde, ale ja nie umiem grać w tę grę.
Yeah, leave the losing next time and do your fucking job.
Coś mnie chyba wyzywa przez mikrofon.
Stealing people's die.
Dobra, cicho, cicho.
Dickhead.
<laughs> Mnie wyzywają. <laughs> Ale miałem najwięcej damage'u, noby. Co wy w ogóle śmiecie do mnie mówić? No piętnaście punktów.
Uwaga. Pierwsza krew.
Oczywiście fajne lądowanko prosto na wrogów. E, tu gdzieś widziałem powalonego wroga, którego chcę dobić. Ty, ciapciaku. Okej, będę cię dobijał, a ty w powietrzu <laughs> zawisłeś.
X D. Dobra, daj coś. O, fajne. Znaczy najgorsze, co może być, ale no jak się nie mocno się lubi, to się używa apteczkę. Czy ktoś tu był wróg? Nie wiem, ona skaner puściła. O, ja właśnie tu wylądowałem, ja rozpadłem w dół i umarłem. I tu są wrogowie? E, ale miałem mało kulek w tym złomku, czy miałem nieprzeładowane? Nie no, dwadzieścia ma tylko kulek. Czyli no cztery kliknięcia. To już chyba Mozambik jest lepszy. Tu chyba biegnie. Gdzieś po lince. To jest linka? Tak. Czy jest tu jeszcze jakaś inna linka? Tam były inne linki. E, w sensie tutaj, tak? <laughs> Kompletnie nic nie ogarniam. E, rzucę ci ten granacik, bo to jest dobre miejsce. Dobra. E, to będzie dobre. E, to jest fajne, dzięki. <laughs> Nic nie zrobiłem, zabieram wszystkie skarby. E, Mozambik oczywiście, do widzenia. O, to jest ta nowa broń, ten car, coś tam, samochodzik. Jak to wygląda? Takie coś. Okej. O, tu jest bardzo dużo lutu. E, ja mam jakąś moc, że jak przytrzymam siedem, nie? Tak? E, a gdzie są wrogowie? Na mapie ja ich widzę? E, nie wiem. A, chyba te kropki.
Spotkajmy się tu.
Tak, tych, te, te, te trzy kropki to są chyba wrogowie. Nie, nie wiem. Nie ogarniam tego. Hmm, chyba to też mogę e, zaklnąć tą swoją bronią, jakąś dziwną. I to też. Ta mapa jest tak nieczytelna, a tutaj w sensie. Dobra. No to coś słyszę. Bo tam było jedno ciałko, pamiętam. Ja tu w ogóle się wespnę. Dajcie mi wejść. To było bardzo dobre miejsce. Aha, bo ty walczysz tutaj. Tam na dole coś widziałem tupiącego. Dobra, to było najgłupsze, co mogłem zrobić, bo tutaj wrogowie biegną. <laughs> To jest chyba najlepsza robota dla mnie, że biegam i dobijam nobów. O, a to jest energetyczny? Jest triple take? Jak to? E, ja chyba powinienem wrogów rozwalać. No. Ja rzucę tutaj gwiazdkę z nieba. Macie, bawcie się. Dostał chyba trochę obrażeń. O, uciekłaś. Ale ja ci nie pozwolę. Tu gdzieś. Pokaż się. Uciekniesz do portalu. Menda. Idę za tobą. Aha, niedaleko był ten portal. Ty jesteś tutaj. <laughs> Już chciała na linkę wjechać. Dobra, pięknie. Eee. Strasznie nie ogarniam, ale coś tam mi teraz wychodzi, jak mam dobrą drużynę. Oni biegną, oni znają te wszystkie tereny. Ja tu idę, łapię. O, myślałem, że to fioletowa skrzynka. E, to nie jest dla mnie, to też nie jest dla mnie. Dalej, o, ktoś tu się narespił. To jest zużyte. Gdzie to są wrogowie? Gdzieś tutaj właśnie pingnęli, że w tym miasteczku. O, ale za bardzo nie... O, coś tam. Coś tam strzeliło.
Widzę jego fragment głowy. Okej, pięknie. No to ja walę od razu tutaj tym teleportem. Okej, fajnie się gra tą, tą nową postacią. Coś tupie pode mną. Ja tędy zajdę? Nie. Gleba, masz jeszcze ten granacik na zakończenie. Okej. Pięknie sobie poradziliście. O, ja też mam teraz tą fioletową zbroję jak wszyscy. O, właśnie to to mogę najlepsze sobie ustawić do triple take'a, ale nie chcę. To mi się dobrze z tego celuje. Coś tu złotego macie. Eee, o, to mi się bardzo przyda. Ta dźwignia na ciągu, coś, coś tu idzie. E, widzę, że masz fajną broń i dźwignię na ciągu. To by było bardzo dobre, nawet lepsze od tego, co ja mam. Dobra, biorę to to. E, tak, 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 tak. Tak. E, szybko dźwignia na ciągu, to jest najważniejsze. Dobra, mm, wysypujemy się z tego. Ja teraz jestem full, full energy. dwa tysiące. E, po raz kolejny, dobra. Mm, gdzie są wrogowie? Chyba w tym domku. Cześć, wrogu. Ho, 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 ho. Jak dostał, coś tam jeszcze się rusza za tą, za tą rurą. Jakbym miał ulta, to już bym tam wleciał do nich. E, rzucę wam gwiazdkę z nieba. Bo na to zasłuży, zasłużyliście. Mm, to nie jest moment na leczenie, ale no muszę. A, tamże w sensie coś gdzieś. Dobra, jak będzie działał ten Hemlock, Havok?
Nasz sojusznik poległ. Pomści.
On się zdążył uzbroić w jego zbroję. Kurde, no ale sfailowałem, on był za silny po prostu, ja tak wleciałem w niego jak nob najgorszy, jeszcze był Bloodhoundem odpalonym na ulcie. Nic, ręka sztywna, nie ogarniam kompletnie nic. Mm. Jeszcze z jedną gierkę zagramy. Za tą grę to powinienem ze sto punktów dostać. O, ten dostał sto dwadzieścia dwa, ale on czterech rozwalił. Ja ilu rozwaliłem? Chyba ze trzech powaliłem, ale zabić to mogłem ze dwóch albo jednego. Na Ewę. Ewa była chyba znerfiona w tym sezonie. Dobra, no, fajni byli, ale no ja byłem bardzo słaby. Nic, ja nic nie widzę przez te głupie trawy. No zadaję te obrażenia, ale ta trawa mi tak bardzo uniemożliwia celowanie, robienie czegokolwiek, ale jeżeli jest triple take na ziemi, no to ja teraz tylko e, ciągnę nosem po ziemi i szukamy triple take'ów. Mm, ale jakiś L-Star by też się przydał. Albo coś, bo to jest tego, tego dźwig na ciągu, no zawsze nie znajdę. No dobra, no to dalej, ostatnia gierka. Czy to jest dobra jakaś broń? O, a może tym karem jeszcze sobie strzelajmy. Eee... O. Ale to bym musiał na lighty chyba grać.
Pamiętajcie, kto wam pomógł. Osłaniam was.
Tak? Nie.
Wracasz dziś ze mną do domu.
Czy, czy to jak ja mam ustawione heavy ataki, a mam light magazynek, to czy to działa ze sobą w jakiś sposób? Zaraz. A mogę mieć to na przykład w ekwipunku i zamieniać ze sobą? No bo tu mam light do lightów wsadzone. E, chyba B się przełącza, tak? Ciach, ciach. Teraz mam tak, czterdzieści, dwadzieścia cztery, tutaj też mam dwadzieścia cztery.
Mm, to dobra, to załóżmy, że, że ten magazynek działa też do heavy.
R dziewięćdziesiąt dziewięć tutaj.
Bardzo dziwnie, ale no okej. Jest animacja. Aha, bo ona ma takie nogi ostrza jak ta... Jak Camille w League of Legends.
Jesteśmy w kolejnym pierścieniu. Teraz czekamy.
Nie wiedziałem o tym. Teraz jeszcze raz zrobimy tę animację. Coś takiego. Tak, ma takie noże na nogach. Dobra, tu gdzieś są już pierwsi wrogowie, ale ja tam nic nie widzę. Słyszę strzały. Tam, w tamtą stronę gdzieś słyszałem strzały. Nie, na wprost. Dokładnie gdzieś tutaj w tym la lasku. Ale wielkie trawy. To jak tutaj ktoś na wślizg będzie jechał, to przecież nikogo nie widać. O, ktoś tam biega.
Namierzyłam cel. Jest daleko.
Strzelać, bo zdradzimy naszą pozycję.
Oczekuje na zrzut zaopatrzenia.
Dobra. Co to są? Pokemony! A!
Jestem pod ostrzałem.
Atakują mnie! Rzucam gwiazdkę. Spowolni. Kurde, mnie tutaj cała armia wroga atakuje.
Musicie zmienić strategię.
Ciach!
Granat.
<laughs> To jest dobre do ucieczki, ten ult. E, tu się leczymy.
Leczę się.
Moja ekipa tam została. Jejku, co ja tutaj odwaliłem? To tak bez sensu. Oni mogli mojej tej, tej dziury użyć. O, przyda mi się akurat to, to, bo będę mógł tutaj wyssać jakieś te helmet i...
Nie będę się krępować.
Ja wziąłbym to, ale ja potrzebuję tych buteleczek.
Kupuj i jazda, musimy ruszać.
Dobra.
Leczę się.
Ładuję osłony.
Coś tu chyba biegnie? Jak coś, to mam granacik na Q i rzucę tam prosto w te drzwi, jak coś tu podejdzie. O kurde. Kto by się spodziewał, że tu od tyłu mam jakieś dziwne schody z wrogami.
Otwieram ogień.
Ja bym się nie domyślił. O kurde, tam są wrogowie i to bardzo dużo. Ja mam jakiś granacik standardowy. Sru. Eee, leczenie.
Wypuszczam gwiazdę energetyczną.
O, dostał ktoś. Nie wiem, czy to dobry pomysł się tutaj leczyć.
Osłony wyczerpane.
O kurde! Bo to jest to cały taki balkon u góry.
Przeładowuję.
Nie mam amunicji załadowanej. Mam już gwiazdkę. O kurde. Ej, się bez sensu. Ja nie wiem w ogóle, z której strony mi może wróg wyskoczyć. I mi tak z losowych mi miejsc wyskakują. Ha, tak, tą bramą tutaj weszła jeszcze jedna drużyna. Tu na górze jedni są, a tutaj drudzy. Dobra, chyba starczy już tam odcinek ze dwadzieścia minut, może ponad. Mm, to było tyle, w skrócie Apex Legends. Ostatnio nie mam w ogóle weny do tej gierki, ale ta Ashka jest dobra. Ult jest świetny. Mm, tylko że no, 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 trzeba by było trochę pograć. Ja już mam taką rękę zesztywniałą. Ostatnio też nawet przypomniałem sobie w Tibie. Tibie zacząłem trochę ogrywać na kanale. Zapraszam w ogóle na, na serię z Tibii. I przez to, że gram w Tibie, to tak bardziej, no, no, zaczynam tak grać tak ślamazarnie i takie gierki szybkie mi trochę gorzej pod palce wchodzą. Ale postać Ashka bardzo fajna. Q dosyć szybko się odnawia, ult się nawet bardzo szybko odnawia, ult jest bardzo użyteczny do wszystkiego. Pasywki jeszcze nie ogarnąłem, jak działa. Coś tam, że chyba powinienem widzieć wrogów od danej skrzynki, ale nie wiem.
E, dobra, może jeszcze kiedyś tam w przyszłości będzie jeszcze jakiś odcinek z Apexa, ale na razie sobie robię przerwę. Mm, teraz się skupię trochę bardziej na innych grach, więc to było na tyle. Narka.